Cały dzień przeciwzapalnego jedzenia, 1700 kilokalorii. Śniadanie to malinowe smoothie bowl, które wyszło takie przyjemnie słodkie, ale głównie przeważał w nim ten kwaśny smak i jak dla mnie to było na plus, bo całość wyszła taka mega orzeźwiająca. I wszystko wrzuciłam do blendera, czyli maliny, do tego banan, tofu jako główne źródło białka i ja wiem, że to się może wydawać dziwnym pomysłem, ale zaufajcie mi, bo naprawdę tego tofu nie czuć, a ono świetnie wzbogaca ten posiłek w wapń i w białko. No i właśnie nie czuć go głównie dzięki tym malinom, które są intensywne w smaku i dzięki dodatkowi sporej ilości soku z cytryny. Jak nie jesteście przekonani, to możecie użyć innego źródła białka, na przykład odżywkę białkową, najlepiej roślinną. No i smoothie przełożyłam do miseczki i dodałam dodatki, czyli pozostałe owoce, orzechy włoskie, nasiona chia, siemię lniane i krem orzechowy, akurat taki o smaku białej czekolady, który nie dość, że wzbogaca to smoothie w kolejny smak, to jeszcze ma bardzo dobry skład i jest źródłem nie tylko zdrowych tłuszczów, ale też błonnika pokarmowego. Drugi posiłek, czyli obiad, to makaron ze szparagami i mozzarellą w sosie cytrynowo-musztardowym. Zaczęłam standardowo od ugotowania makaronu i osobno ugotowałam też szparagi. W czasie, kiedy się gotowały, to przygotowałam sosik, czyli wymieszałam ze sobą musztardę, napój roślinny, sól, pieprz, sok z cytryny, czosnek i posiekaną miętę. I tak naprawdę później wystarczyło ze sobą wszystko wymieszać i chwilę przesmażyć po to, żeby te smaki mogły się połączyć. I w tym momencie warto też dorzucić do środka mozzarellę tak, żeby ona się roztopiła, bo wtedy po prostu będzie to wszystko lepiej smakować. No i na świeżo dodałam jeszcze pomidorki koktajlowe, no i gotowe. Robiłam to połączenie smaków pierwszy raz, ale oprócz tej mozzarelli do środka, a nie z wierzchu, nic bym nie zmieniała w tym i wyszło naprawdę super. Kolejny posiłek, czyli deser, to czekoladowo-orzechowy pudding chia i jego przygotowanie polega na tym, że po prostu łączymy ze sobą wszystkie składniki, czyli najpierw mieszamy napój roślinny z masłem orzechowym do momentu, aż one się praktycznie całkowicie ze sobą połączą. Do tego dodajemy kakao, nasiona chia i słodzik, na przykład erytrytol. Mieszamy to dokładnie i odstawiamy do lodówki na 2-3 godzinki, a później dodajemy dodatki, czyli jagody, ale mogą być też jakieś inne owoce niskocukrowe, no i gorzką czekoladę. To połączenie kakao i masła orzechowego smakuje naprawdę bardzo dobrze i dzięki tym jagodom wcale nie jest jakieś takie zamulające, tylko właśnie takie lekkie i przyjemne. No i kolacja, klasyka, czyli chleb w jajku z pieczarkami, pomidorkami i szczypiorkiem. Te dodatki sprawiają, że robi się z tego naprawdę odżywczy posiłek. No i zaczęłam od posiekania pieczarek i podsmażenia ich na oliwie i później na tej samej patelni już bez dodatku oliwy usmażyłam chleb w jajku, czyli jajka roztrzepałam z dodatkiem napoju roślinnego, soli, pieprzu i tutaj w ogóle jeśli chcecie, to możecie poszaleć z dodatkiem różnych ziół, które jeszcze zwiększą ten przeciwzapalny charakter całości. Później wszystko połączyłam, czyli na jajo chlebki dałam pieczarki, pomidorki, szczypiorek i posiekane orzechy włoskie. No i bardzo dobre to wyszło, proste i naprawdę szybkie.